Witam Was serdecznie. Dzień dobry. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym omówię temat kamieni i minerałów. Powiem Wam między innymi, jak działają kamienie i minerały i do czego możemy je wykorzystać, a także w czym mogą nam pomóc. Powiem Wam również, jak z nimi postępować, czyli jak wybrać odpowiedni kamień dla siebie, jak go oczyścić, jak go zaprogramować i kiedy najlepiej to zrobić. Ominę jedynie temat właściwości poszczególnych kamieni, ponieważ tym zajmę się w oddzielnych filmach, gdzie omówię te bardziej znane i mniej znane kamienie i minerały. Jeżeli więc taki temat Was ciekawi, zapraszam do oglądania dalej. Naturalna moc kamieni i minerałów wykorzystywana jest przez cywilizację od wielu tysięcy lat. Minerały, w tym również kryształy, kamienie półszlachetne i szlachetne, fascynują ludzi od zarania dziejów. Zachwycają swoim pięknym, oryginalnym zabarwieniem, oczarowują kształtem i pięknie lśnią. Każdy kamień i minerał kształtujący się w środowisku naturalnym jest inny. Ma swój odcień, naturalne wrostki, linię przyrostu i unikatową moc. Niektóre z nich mają dużą wartość materialną, takie jak na przykład diamenty, szafiry, rubiny czy szmaragdy. Inne natomiast nie przedstawiają wartości finansowej, ale są niezastąpione w magii naturalnej. Każdy minerał, jak i kamień, tak szlachetny, jak i półszlachetny, a nawet ten zwykły, przydrożny czy rzeczny, może być z dobrym skutkiem zastosowany w magii naturalnej. Każdy minerał i każdy kamień ma niezwykłe właściwości i wibracje, chociaż każdy z nich działa nieco inaczej. Ich działanie odczuwa każdy, kto wchodzi w ich posiadanie.
Kamienie i minerały zbudowane są z atomów, które wykonują liczne drgania. Tym samym wytwarzana jest energia, która może oddziaływać na nasz organizm i stymulować go do odpowiedniej wibracji. Kamienie, szczególnie te szlachetne, podobnie zresztą jak inne obiekty materialne, w tym również organizm człowieka, mają swoją własną wibrację. Emitowana przez nie częstotliwość niejako wyłapuje nieprawidłowości i równoważy je, przywracając im harmonię. Mówiąc najprościej, niektóre kamienie mogą pobierać od żywego organizmu nadmiar energii lub uzupełniać jej braki. Każdy z minerałów i kamieni może przybierać przeróżne barwy, zależnie od tego, czy występuje w czystej postaci, czy też zawiera domieszki innych minerałów, a ich właściwości w dużej mierze zależą również od tego. Każdy kamień, szlachetny, półszlachetny, ale również ten, który znajduje się przy polnej drodze czy w rzece, składa się z siatki określonych atomów, które wykonują rytmiczne drgania. To skumulowana energia elektromagnetyczna danego kamienia poprzez kontakt ze skórą człowieka stymuluje jego komórki nerwowe do odpowiednich wibracji. Następuje wówczas reakcja. Kamienie potrafią przenosić potencjał energetyczny, a dzięki temu mogą leczyć albo utrzymywać w zdrowiu, mogą działać ochronnie, poprawiać pamięć, harmonizować, mogą uspokajać emocje, pobudzać i ożywiać, mogą zapobiegać zmęczeniu, odpędzać koszmary senne, mogą przyciągać odpowiednie wibracje, a także wiele, wiele innych. Wszystkie minerały i kamienie to doskonali uzdrowiciele i wspaniałe narzędzia metafizyczne.
Aby rozpocząć z nimi pracę, musicie znaleźć jedynie odpowiedni dla siebie kamień czy minerał. Wybór odpowiedniego kamienia dla siebie to bardzo indywidualna sprawa. Kluczowe jest wsłuchanie się w swoje potrzeby i intuicję, a także rozważenie tego, jakie cele chcecie osiągnąć i jaki wpływ kamień ma na Was wywrzeć. Najlepiej przy wyborze kierować się swoją intuicją i pierwszym wrażeniem, bowiem czasem wystarczy jedno spojrzenie, żeby poczuć, że dany kamień to ten, że jest on tym właściwym. Przede wszystkim słuchajcie swojego wnętrza i pozwólcie, aby kamień sam was znalazł i przemówił do was swoją energią. Nie każdy kamień szlachetny będzie wam odpowiadał, mimo że może być piękny, unikalny i kusząco błyszczeć. Być może okaże się, że wybierzecie na pierwszy rzut oka jakiś niepozorny kamień. Będzie mieć on jednak w sobie to coś, co was do niego przyciąga. Wasza intuicja, wrodzone poczucie piękna i odczuwanie to najlepsze drogowskazy, które pomogą wam znaleźć swój własny i odpowiedni kamień. Nie bez powodu pewne kamienie przyciągają nas do siebie. Może was przywołać jego wygląd, kolor, może nazwa, albo to, jak leży w waszej ręce. Po prostu będzie wam odpowiadał. Natomiast jeśli jakiś kamień często pojawia się w waszym otoczeniu albo w waszych myślach, to nie ignorujcie tego. Kiedy tak się dzieje, nawet jeżeli nie znacie właściwości tego kamienia, warto go nabyć, bowiem później niemal zawsze okazuje się, że był to świetny wybór. Oczywiście możecie również wybrać kamień całkiem świadomie, na przykład ze względu na jego właściwości. Określcie swoje intencje i potrzeby i zastanówcie się, czego potrzebujecie. Czy może szukacie kamienia, który pomoże Wam w miłości lub zdrowiu, czy może w pokonaniu stresu? Czy chcecie może, aby chronił Was przed negatywną energią, albo może ma poprawiać Waszą pewność siebie, wzmocnić kreatywność, lub może znaleźć spokój wewnętrzny. Pomyślcie, jakie emocje chcecie wzbudzić. Czy chcecie, aby kamień dodał Wam energii, czy chcecie, aby pomógł Wam bardziej się wyciszyć. Poznajcie właściwości kamieni. Poczytajcie o ich znaczeniu i działaniu, bowiem zrozumienie ich właściwości bardzo pomoże Wam w wyborze tego, który najbardziej odpowiada Waszym potrzebom. Wybierzcie kamień, który przemówi do Was swoim blaskiem, odcieniem i ukrytą w nim energią. Możecie też przy wyborze wspomóc się na przykład astrologią czy numerologią, ale to nie one są najważniejsze. Wasz kamień gdzieś na Was czeka i Was do siebie przyciąga. Wsłuchajcie się więc w swoje wnętrze, aby go odnaleźć. Każdy kamień oddziałuje na naszą codzienność w dużej mierze poprzez kumulowanie w sobie energii. Dlatego należy pamiętać, aby po nabyciu kamienia, a także później podczas pracy z nim, od czasu do czasu oczyścić go ze wszystkich nagromadzonych negatywnych nasileń i obcych wibracji i energii, jakimi się zanieczyścił. A w szczególności należy to zrobić zaraz po nabyciu, a także później po ciężkich i stresujących momentach. Skutecznie pracować można bowiem wyłącznie z kamieniami, które zostały energetycznie oczyszczone i którym została przywrócona równowaga. Dopiero taki oczyszczony kamień działa poprawnie. Kamienie możemy oczyszczać na wiele różnych sposobów. Możemy na przykład zakopać kamień na parę dni w piasku, możemy włożyć go na kilka godzin do strumienia lub potoku, względnie położyć go pod strumień bieżącej wody. Możemy również włożyć kamień na dzień lub więcej do czystej, osolonej wody. Jest to bardzo popularna metoda, której nie jestem zwolennikiem i jej nie polecam, ponieważ jest to metoda łatwa, ale należy przy niej bardzo uważać, ponieważ istnieją kamienie i minerały, którym woda najnormalniej szkodzi, a zwłaszcza solona, nie mówiąc już o biżuterii, w której osadzone są kamienie i która może się zniszczyć.
Wody nie lubi azuryt, lazuryt, nie lubi również malachit, turkus, selenit, który kruszy się pod wpływem wody i pęka, również kamień księżycowy, piryt, labradoryt czy lepidot. W kontakcie z wodą mogą one ulec uszkodzeniu lub utracić swoje właściwości. Woda może u nich powodować również rozpuszczenie, korozję lub zmianę koloru, jak na przykład u angelita. Angelit jest to kamień, który nosi również nazwę anhydryt, co w tłumaczeniu znaczy bez wody. Pod wpływem wody angelit robi się miękki, zupełnie traci swój piękny, błękitny kolor i staje się gipsem. Aby przeprowadzić rytuał oczyszczenia, możemy także położyć kamień czy minerał na mocno nasłonecznionym miejscu, ale trzeba przy tej metodzie również uważać, ponieważ istnieje wiele minerałów i kamieni, które są bardzo wrażliwe na światło słoneczne, takie jak na przykład ametyst, malachit, różowy kwarc czy turkus. Mogą one wysychać, blednąć, a nawet zupełnie stracić kolor. Mogą również popękać. Inną, bezpieczniejszą metodą na oczyszczenie jest wystawienie kamienia czy minerału na kilkugodzinne działanie księżyca. Niestety ma ona także swoje wady, gdyż nie zawsze można przeprowadzić ten rytuał oczyszczenia, ponieważ istotna jest tutaj faza księżyca. Najodpowiedniejszą fazą na oczyszczenie jest pełnia, a ta występuje tylko raz w miesiącu. Na szczęście istnieją również bezpieczne i łatwo dostępne metody oczyszczania kamieni i minerałów. Można to zrobić na przykład okadzając kamienie dymem białej szałwi albo kadzidełkiem z drzewa sandałowego, kopalem, kamforą czy mirrą. Kamienie możemy oczyszczać także świętym dźwiękiem. Do tego celu wykorzystuje się misę tybetańską.
Podczas oczyszczania kamień należy umieścić obok misy, nigdy w jej środku. Następnie należy uderzyć w ściankę misy drewnianą pałeczką, a następnie przesuwać ją okrężnymi ruchami zgodnymi z kierunkiem wskazówek zegara, aby podtrzymać dźwięk. Jest to bardzo szybka metoda i bardzo skuteczna. Po minucie kamień będzie już oczyszczony. Kamienie i minerały można również oczyszczać przy pomocy miedzianej piramidy. Jeżeli często pracujecie z kamieniami, warto zainwestować i kupić sobie taką piramidę. Przyda ona się nie tylko do oczyszczania kamieni i minerałów, ale będzie pomocna w wielu sytuacjach. Jest to bardzo silne i bardzo pomocne narzędzie. Jedną stronę piramidy należy skierować na północ, najlepiej posiłkując się kompasem. Kamień należy umieścić pod wierzchołkiem piramidy i pozostawić go tam na 1 godzinę. Po tym czasie kamień będzie oczyszczony. Oczywiście możemy również kamień pozostawić na dłużej, jak na przykład na całą noc. Do oczyszczania kamieni można również użyć swojej własnej energii i wizualizacji. Jeżeli nie jesteście jeszcze doświadczeni, najlepiej użyć kosmicznego białego światła. Jest to bardzo prosta wizualizacja, którą może wykonać dosłownie każdy. Polega ona na wykorzystaniu mocy białego światła. Nie potrzebujecie do niej nawet żadnych narzędzi poza oczami umysłu i odpowiednią intencją. Po oczyszczeniu kamieni czy minerałów należy je zaprogramować, aby dany kamień czy minerał zawsze pracował dla najwyższego dobra. Co więcej, pozwala to ochronić same kamienie i minerały i zatrzymuje wszelkie zakłócenia ich działania przez cały czas, kiedy są one waszą własnością.
Programowanie kamieni czy minerałów inaczej nazywane jest nadawaniem im intencji. Jest to proces, w którym przekazujecie kamieniowi konkretny cel lub konkretne zadanie. Można to zrobić na przykład podczas medytacji, trzymając kamień w dłoni i wizualizując swoją intencję, lub poprzez wypowiadanie głośno tej intencji, czy też w myślach. Ważne jest, aby kamień był wcześniej oczyszczony i naładowany energią. Przed przystąpieniem procesu programowania uważnie ustalcie swoją intencję, bowiem nasze intencje działają tak jak magnesy i przyciągają do naszego życia wszystko to, czego oczekujemy, wszystko to, czego pragniemy. Dlatego warto je dokładnie przemyśleć. Następnie usiądźcie w jakimś cichym i spokojnym miejscu, trzymając swój kamień czy minerał w dłoni. Zamknijcie oczy, zrelaksujcie się, weźcie kilka spokojnych, głębokich oddechów i skupcie swoją uwagę na kamieniu. Następnie wizualizujcie, jak wasz kamień pochłania waszą wcześniej przygotowaną intencję. Wizualizujcie, jak ta intencja się spełnia. Następnie, utrzymując kamień czy minerał w dłoni, wypowiedzcie na głos lub, jeśli wolicie, w myślach słowa waszej intencji. Możecie to zrobić w formie afirmacji lub prośby do kamienia. Używajcie słów z wysokimi wibracjami, wyrażając wdzięczność i radość. Przeprowadzając programowanie kamienia czy minerału, wsłuchajcie się w swoją intuicję. Obserwujcie swoje odczucia i emocje podczas trzymania kamienia w dłoni. Kamień może bowiem sam podpowiedzieć Wam, w czym może Wam pomóc. Przygotujcie sobie oczywiście wcześniej odpowiednią intencję. Przykładem takich intencji może być na przykład Aktywuję ten kamień, aby przyciągał do mojego życia radość, pozytywne wibracje i szczęśliwe chwile. Lub na przykład ten kamień ma moc przyciągania do mojego życia miłości i harmonii. Albo aktywuję ten kamień, aby wspierał moje zdrowie i witalność. Taką afirmacją może być również ten kamień ma moc przyciągania obfitości i dobrobytu do mojego życia. Lub na przykład ten kamień ma moc chronienia mnie przed negatywną energią i negatywnymi wpływami. Wszystko oczywiście tak naprawdę zależy od tego, co chcecie, aby wasz kamień dla was robił. To oczywiście muszą być wasze intencje podyktowane waszym sercem. Po wprowadzeniu intencji poczekajcie jeszcze kilka chwil. Skupcie się na wszystkich swoich doznaniach w ciele podczas tego procesu i zatapiajcie się w nich. A kiedy poczujecie, że proces się zakończył, weźcie jeszcze spokojny, głęboki oddech, a następnie pomału otwórzcie oczy. Zanim wstaniecie, posiedźcie jeszcze przez chwilę w spokoju. Pamiętajcie, aby używać tylko jednego kamienia czy minerału do jednej intencji. Regularnie oczyszczajcie i ładujcie swoje kamienie i minerały, aby zachowały one swoje wibracje energetyczne. Zaufajcie też swojej intuicji i pozwólcie kamieniom prowadzić Was do odkrywania ich pełnego potencjału. Kamienie i minerały mogą być bardzo pomocne w różnych obszarach naszego życia, od wsparcia emocjonalnego i duchowego po ochronę i poprawę samopoczucia. Mogą one służyć jako narzędzie do medytacji, pomagając w koncentracji i wewnętrznym spokoju, a także wspierać procesy emocjonalne, takie jak na przykład radzenie sobie ze stresem i lękiem. Niektóre kamienie pomagają chronić przed negatywną energią, niektóre przyciągają pomyślność, a jeszcze inne dają wsparcie emocjonalne i duchowe.
Harmonizują, wzmacniają pewność siebie, ugruntowują, oczyszczają, pobudzają intuicję i koncentrację, dają też wsparcie w życiu codziennym, poprawiają nastrój, wspierają w kryzysach, poprawiają koncentrację i jakość snu. Wspierają również rozwój duchowy. Mogą być też skutecznym talizmanem i amuletem. Ich stosowanie jest przeróżne i bardzo pomocne. Jedno jednak jest pewne, że warto się z nimi zaprzyjaźnić i się nimi wspierać. To już wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli film Ci się spodobał lub uważasz, że informacje przeze mnie przekazane były ciekawe czy przydatne, proszę, przyciśnij łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, sprawisz mi ogromną radość, jeśli zdecydujesz się i przyciśniesz subskrypcję i dzwoneczek. Ja już pięknie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Miejcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem.